Nigdy bym nie przypuszczała, że moje życie może zmienić się tak drastycznie w tak krótkim czasie. Zawsze uważałam się za wierną kobietę, oddaną swoim wartościom, a przede wszystkim swojemu związkowi. Jack i ja byliśmy razem prawie dekadę i chociaż ostatnio sprawy nie układały się najlepiej, nigdy nie przyszło mi do głowy, że wszystko może zmienić się całkowicie. Wszystko zaczęło się kilka miesięcy temu, kiedy postanowiłam zapisać się na siłownię. Jack i ja kłóciliśmy się więcej niż zwykle, głównie z powodu jego obsesji na punkcie pracy i ciągłej nieobecności w domu. Pomyślałam, że ćwiczenia mogą pomóc mi złagodzić stres i być może poprawić nastrój. W pierwszy dzień, gdy weszłam na siłownię, poczułam się całkowicie nie na miejscu. Maszyny wokół mnie wyglądały jak narzędzia tortur, a dźwięk zderzających się ciężarów i dyszących ludzi przytłaczał mnie. Miałam zamiar odwrócić się i wyjść, gdy zobaczyłam go po raz pierwszy.
Adam. Instructor.
Wysoki, atletyczny i z uśmiechem, który rozjaśniał całą salę. Adam podszedł do mnie z pewnością siebie, która zaparła mi dech w piersiach. Pierwszy raz? Zapytał łagodnym, ale stanowczym głosem. Skinęłam głową, nagle czując się nieśmiała. Nie martw się, powiedział, jesteś w dobrych rękach. Ta pierwsza sesja była intensywna, ale nie tylko ze względu na ćwiczenia fizyczne. Adam był cierpliwy i uważny, wyjaśniał każdy ruch szczegółowo i poprawiał moją postawę delikatnym, ale pewnym dotykiem. Za każdym razem, gdy jego ręce dotykały mojej skóry, czułam, jak przez moje ciało przechodzi prąd elektryczny. W takich chwilach ogarniała mnie fala poczucia winy, ale mimo to nie potrafiłam tego powstrzymać. Tygodnie mijały, a ja coraz częściej odwiedzałam siłownię. Tłumaczyłam sobie, że robię to dla zdrowia, że chcę czuć się lepiej we własnej skórze, ale w głębi serca wiedziałam, że to wszystko z jego powodu. Adam stał się centralnym punktem moich dni, podczas gdy Jack spędzał coraz więcej czasu w biurze. Moje treningi przynosiły mi nie tylko pocieszenie, ale także dreszczyk emocji, którego tak bardzo mi brakowało. Pewnego dnia, po wyjątkowo intensywnej sesji, Adam zaproponował, byśmy poszli na kawę, żeby uzupełnić energię, jak to ujął z uśmiechem, który mnie rozczulił. Wiedziałam, że powinnam odmówić, że muszę wrócić do domu do Jacka, ale zanim zdążyłam się powstrzymać, słowa same wypłynęły z moich ust. Chętnie. Ta kawa stała się pierwszą z wielu. Z czasem Adam i ja zaczęliśmy spotykać się poza siłownią coraz częściej. Na początku przekonywałam siebie, że jesteśmy tylko przyjaciółmi, że nie ma w tym nic złego, ale z każdą kolejną wspólną chwilą, z każdym spojrzeniem pełnym zrozumienia, czułam, jak pogrążam się coraz głębiej w wirze pożądania i winy.
Jack, z kolei, wydawał się coraz bardziej odległy. W te nieliczne chwile, gdy bywaliśmy razem w domu, prawie nie rozmawialiśmy. Nasze konwersacje ograniczały się do chłodnych dzień dobry lub miłego dnia. Bolało mnie to, ale jednocześnie dawało mi pretekst do kolejnych spotkań z Adamem. To podczas jednej z lekcji pływania wszystko się zmieniło. Adam zaczął prowadzić zajęcia na basenie w siłowni, a ja oczywiście natychmiast się na nie zapisałam. Tego dnia, podczas ćwiczenia technik oddechowych w wodzie, Adam podszedł do mnie, żeby poprawić moją postawę. Jego dłonie na mojej talii, jego ciało tak blisko mojego, zimna woda kontrastująca z ciepłem, które emanowało z jego skóry, nie byłam w stanie dłużej się opierać. Pocałowaliśmy się tam, w basenie, otoczeni przez innych ludzi. Był to krótki pocałunek, ale niesamowicie intensywny, naładowany całą napiętą atmosferą, którą budowaliśmy przez miesiące. Kiedy się od siebie oderwaliśmy, zobaczyłam w jego oczach to samo pragnienie, które płonęło w moich. Od tego momentu nasz związek stał się jeszcze bardziej intensywny i pełen pasji. Spotykaliśmy się w tajemnicy, korzystając z każdej możliwej chwili, którą mogliśmy ukraść dla siebie. Wymówki, które wymyślałam dla Jacka, stawały się coraz bardziej skomplikowane, a poczucie winy coraz bardziej mnie dręczyło. Jednak nie potrafiłam przestać. Adam sprawiał, że czułam się żywa, pożądana, doceniana, wszystko to, czego przestałam doświadczać z Jackiem. Pewnej nocy, podczas kolacji z Jackiem, którą spędzaliśmy w niewygodnej ciszy, mój telefon zawibrował. To była wiadomość od Adama. Tęsknię za tobą. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Moje serce przyspieszyło, a na policzki wstąpił rumieniec. Jack to zauważył. Kto to? Zapytał z mieszanką ciekawości i podejrzliwości w głosie. Nikt, odpowiedziałam zbyt szybko. Po prostu znajomy z siłowni. Jack przez kilka sekund patrzył na mnie przenikliwie, a czas zdawał się ciągnąć w nieskończoność. W końcu tylko skinął głową i wrócił do swojego talerza, ale coś się zmieniło. Czułam jego nieufność, jego niepokój. Czułam się okropnie, ale jednocześnie gdzieś głęboko we mnie pojawiła się myśl, że może w końcu zaczął zwracać uwagę na nasz związek. Kolejne dni były jak emocjonalny roller coaster. Z jednej strony, moja relacja z Adamem nabierała na intensywności. Każda wspólna chwila była elektryzująca, pełna pasji. Z drugiej strony, Jack zdawał się podejmować wysiłki, aby odbudować naszą więź. Zaczął wracać do domu wcześniej, pytał o mój dzień, a nawet zasugerował, żebyśmy poszli razem na kolację. W weekend znalazłam się na rozdrożu.
Powinnam wyznać wszystko Jackowi i spróbować uratować nasz związek, czy może pójść dalej z Adamem, który sprawiał, że czułam rzeczy, o których myślałam, że dawno o nich zapomniałam. Poczucie winy rozdzierało mnie od środka, ale pragnienie było silniejsze. Pewnego popołudnia, po intensywnym treningu z Adamem, zdecydowaliśmy się pójść do jego mieszkania. Wiedziałam, że to było złe, że przekraczałam granicę, której nie powinnam, ale nie potrafiłam się oprzeć. W jego mieszkaniu, pomiędzy pocałunkami i pieszczotami, Adam wyznał mi, że jest we mnie zakochany. Chciał, żebym odeszła od Jacka i zaczęła z nim nowe życie. Moje serce przyspieszyło. Część mnie chciała wykrzyczeć tak, że również go kocham, że pragnę być z nim. Ale inna część, ta rozsądna, przypominała mi o wszystkim, co Jack i ja zbudowaliśmy razem. 10 lat związku nie można tak po prostu wyrzucić na śmietnik. Potrzebuję czasu, powiedziałam Adamowi. To jest skomplikowane. Skinął głową ze zrozumieniem, ale widziałam rozczarowanie w jego oczach. Pocałował mnie delikatnie i powiedział, że będzie czekał na moją decyzję. Wyszłam z jego mieszkania bardziej zagubiona niż kiedykolwiek wcześniej. Tej nocy, kiedy wróciłam do domu, Jack czekał na mnie. Miał poważny wyraz twarzy, który zmroził mi krew w żyłach. Musimy porozmawiać, powiedział, a moje serce stanęło. Czy on wiedział? Czy odkrył mój romans z Adamem? Co się stało? Zapytałam, starając się zachować spokój. Jack wziął głęboki oddech, zanim zaczął mówić. Dużo ostatnio myślałem. O nas, o naszym związku. Wiem, że nie było między nami dobrze i że w dużej mierze to moja wina. Tak bardzo skupiłem się na pracy, że zaniedbałem ciebie, zaniedbałem nas. Zatkało mnie. Nie spodziewałam się tego. Chcę, żebyśmy spróbowali jeszcze raz, kontynuował. Chcę, żebyśmy znów byli tym, czym byliśmy kiedyś. Kocham cię i nie chcę cię stracić. Łzy zaczęły płynąć po moich policzkach. Czułam się przytłoczona winą, miłością i totalnym zamętem. Jack mnie przytulił i przez chwilę poczułam się znów jak w domu, ale obraz Adama wciąż był obecny w mojej głowie. Kolejne dni były prawdziwym wirem emocji. Jack naprawdę starał się nawiązać na nowo naszą więź. Wracał wcześniej z pracy, zaska mnie drobnymi gestami, a nawet zasugerował, żebyśmy pojechali razem na wakacje. Z drugiej strony, Adam nieustannie wysyłał mi wiadomości, pytając, czy podjęłam już decyzję. Czułam się rozdarta, uwięziona między dwoma miłościami, Jackiem i Adamem.
Reprezentował stabilność, wspólną historię, zobowiązanie. Z kolei Adam był uosobieniem pasji, przygody, pragnienia. Jak mogłam dokonać wyboru między tymi dwoma skrajnościami? Postanowiłam, że muszę znaleźć czas dla siebie, aby naprawdę zrozumieć, czego chcę. Powiedziałam Jackowi, że potrzebuję kilku dni na przemyślenie wszystkiego i poprosiłam Adama, aby dał mi trochę przestrzeni. Udałam się do małego pensjonatu na obrzeżach miasta, licząc, że dystans pomoże mi uporządkować myśli. W tych dniach oddawałam się refleksji nad swoim życiem, nad tym, czego naprawdę pragnę. Rozmyślałam o szczęśliwych chwilach spędzonych z Jackiem, o planach, które razem snuliśmy, o naszych wspólnych marzeniach. Jednocześnie nie mogłam przestać myśleć o ekscytacji, którą czułam za każdym razem, gdy widziałam Adama, o tym, jak sprawiał, że czułam się żywa i pożądana. Moja historia wciąż się nie skończyła. Proszę, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję. Wracając do historii, to właśnie w tej samotności odkryłam coś ważnego. Uświadomiłam sobie, że nie mogę opierać swojego szczęścia na innej osobie, ani na Jacku, ani na Adamie. Musiałam najpierw odnaleźć samą siebie. Kiedy wróciłam do miasta, podjęłam trudną, ale konieczną decyzję. Najpierw porozmawiałam z Jackiem. Opowiedziałam mu wszystko o Adamie, o tym, jak czułam się zaniedbana i jak to skłoniło mnie do szukania uwagi gdzie indziej. Jack był zraniony, wściekły, ale także poczuł ulgę, gdyż okazało się, że miał swoją własną tajemnicę. Sam też zmagałem się z własnymi demonami, wyznał mi. Praca nie była jedynym powodem, dla którego byłem tak nieobecny. Ja też byłem kuszony przez współpracowniczkę. Nigdy nie doszło do niczego fizycznego, ale emocjonalnie czuję się winny. Spojrzeliśmy na siebie, oboje ze łzami w oczach, uświadamiając sobie wzajemnie wyrządzone sobie krzywdy. Jednak w tym momencie wspólnej wrażliwości dostrzegliśmy także szansę, szansę na uczciwość, na uzdrowienie, na wspólny rozwój. Zdecydowaliśmy, że damy sobie jeszcze jedną szansę, ale tym razem z pełną świadomością i otwartością. Uzgodniliśmy, że zaczniemy chodzić na terapię dla par, aby pracować nad naszą komunikacją, a co najważniejsze, nad sobą jako jednostkami. Następnie musiałam zmierzyć się z Adamem. Była to jedna z najtrudniejszych rozmów w moim życiu. Wyjaśniłam mu swoją decyzję, że potrzebuję czasu dla siebie, aby pracować nad moim związkiem z Jackiem, a przede wszystkim nad relacją z samą sobą. Adam był zraniony, ale również zrozumiał. Kocham cię, powiedział mi, i właśnie dlatego chcę, żebyś była szczęśliwa, nawet jeśli to nie będzie ze mną. Kropka. Nadchodzące miesiące były pełne wyzwań.
Jack i ja ciężko pracowaliśmy nad naszym związkiem. Były trudne chwile, gorące kłótnie, ale także momenty głębokiego połączenia i brutalnej szczerości. Powoli zaczęliśmy odbudowywać zaufanie, na nowo odkrywać siebie nawzajem. Zrezygnowałam z chodzenia do siłowni, w której pracował Adam, i znalazłam nową. Na początku było trudno, ale wiedziałam, że to konieczne dla mojego osobistego rozwoju i aby dać naszemu związkowi z Jackiem prawdziwą szansę. Zaczęłam odkrywać nowe zainteresowania, nawiązywać nowe przyjaźnie i budować życie, które nie opierało się całkowicie na moim związku romantycznym. Z biegiem czasu Jack i ja odnaleźliśmy nową równowagę. Nasz związek nie był już taki sam jak wcześniej, ale w wielu aspektach stał się lepszy, bardziej dojrzały, szczery i silniejszy. Nauczyliśmy się lepiej komunikować, szanować naszą indywidualną przestrzeń, nie zaniedbując jednocześnie naszej więzi. Bywały chwile, kiedy myślałam o Adamie, o tym, co mogło się wydarzyć, gdybym podjęła inną decyzję, ale z czasem te myśli stawały się coraz rzadsze, coraz mniej intensywne. Zaczęłam doceniać to, czego nauczyłam się z tamtego doświadczenia, jak pomogło mi to dorosnąć i zrozumieć wartość tego, co miałam z Jackiem. Rok po tamtej nocy pełnej wyznań, Jack zaskoczył mnie specjalną kolacją w domu. Podczas posiłku wziął mnie za rękę i spojrzał głęboko w moje oczy. Ten rok był wyzwaniem, powiedział, ale był także jednym z najważniejszych w moim życiu. Wiele się razem nauczyliśmy i rozwinęliśmy, zarówno jako para, jak i indywidualnie, i chciałbym dalej z tobą iść tą drogą, jeśli mi pozwolisz. Wyciągnął małe pudełeczko z kieszeni i otworzył je, ukazując piękny pierścionek. Czy zostaniesz moją żoną? Zapytał z mieszanką nerwowości i nadziei w głosie. Łzy zaczęły napływać mi do oczu, gdy skinęłam głową. Tak, powiedziałam przez łzy. Tak, zgadzam się. Gdy Jack wsunął pierścionek na mój palec, pomyślałam o drodze, która doprowadziła nas do tego momentu, o trudnościach, pokusach, błędach i lekcjach, jakie wyciągnęliśmy. Pomyślałam o tym, jak czasami trzeba się zagubić, żeby naprawdę odnaleźć siebie i jak czasami najsilniejsza miłość to ta, która przetrwa burzę. Spojrzałam na Jacka, mężczyznę, który był ze mną przez to wszystko, który razem ze mną dorastał i zmieniał się, i wiedziałam, że podjęłam właściwą decyzję. Nie dlatego, że była łatwa lub że była zgodna z oczekiwaniami społecznymi, ale dlatego, że była zgodna z tym, czego naprawdę pragnęło moje serce. Tamtej nocy, leżąc w łóżku obok Jacka, rozmyślałam o wszystkim, co się wydarzyło, o przypadkowym spotkaniu w siłowni z Adamem, które na chwilę pozwoliło mi zapomnieć o problemach z Jackiem, o nieoczekiwanym romansie, który rozkwitł i sprawił, że zaczęłam kwestionować wszystko, co myślałam, że wiem o miłości i zaangażowaniu, o trudnych decyzjach, jakie musiałam podjąć pomiędzy zakazanym uczuciem a obietnicą, którą złożyłam. Zrozumiałam, że życie nie jest czarno-białe, że miłość może przybierać wiele form i że czasami najtrudniejsza droga prowadzi nas tam, gdzie naprawdę powinniśmy być. Dzień naszego ślubu nadszedł szybciej, niż się spodziewałam. Kiedy szykowałam się w hotelowym pokoju, ubrana w białą suknię i starannie założony welon, nie mogłam przestać myśleć o wszystkim, co się wydarzyło, co doprowadziło mnie do tego momentu. Moja mama weszła do pokoju. Jej oczy błyszczały od łez radości. Wyglądasz przepięknie, kochanie, powiedziała, obejmując mnie mocno. Czy jesteś gotowa? Skinęłam głową, gotowa na nowy rozdział w moim życiu. Czułam mieszankę nerwów i ekscytacji, ale byłam gotowa. Jestem gotowa, powiedziałam z przekonaniem, mając na myśli nie tylko gotowość do zawarcia małżeństwa z Jackiem, ale także do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, jakie życie mogłoby nam rzucić pod nogi. Gdy szłam wzdłuż nawy kościoła, zobaczyłam Jacka, czekającego na mnie z promiennym uśmiechem. W jego oczach dostrzegłam całą miłość i zaufanie, które razem zbudowaliśmy. Każdy krok, który stawiałam, był krokiem w stronę naszej wspólnej przyszłości, którą wybraliśmy, by budować razem. Ceremonia była piękna, pełna emocji i szczerych obietnic. Kiedy wymienialiśmy przysięgi, czułam, że nie tylko pieczętujemy naszą miłość, ale także nasze zobowiązanie do dalszego wspólnego rozwoju, do stawiania czoła wyzwaniom życia jako zespół. Podczas przyjęcia, gdy tańczyliśmy nasz pierwszy taniec jako mąż i żona, Jack szepnął mi do ucha: Dziękuję, że codziennie wybierasz mnie. Obiecuję, że ja też będę to robił. Jego słowa poruszyły mnie do głębi, bo dokładnie tego się nauczyliśmy, wybierać siebie nawzajem każdego dnia, mimo trudności, mimo pokus. Gdy wokół nas trwała zabawa, a przyjaciele i rodzina świętowali naszą miłość, nie mogłam powstrzymać się od myślenia o Adamie. Nie z żalem czy nostalgią, ale z wdzięcznością, wdzięcznością za lekcję, jaką mi dał, za to, że pomógł mi zrozumieć, czego naprawdę chcę w życiu. Kilka miesięcy po ślubie, Jack i ja zdecydowaliśmy się przeprowadzić do nowego miasta z powodu oferty pracy, która się przed nim otworzyła. To był nowy początek, szansa na zbudowanie naszego życia na nowo w nowym miejscu. Podczas pakowania naszych rzeczy natknęłam się na stare zdjęcie z czasów, gdy chodziłam na siłownię. Na chwilę wróciły wspomnienia tamtych dni pełnych zamętu i namiętności, ale zamiast poczucia winy czy nostalgii, poczułam spokój. To doświadczenie doprowadziło mnie do miejsca, w którym teraz jestem, pomogło mi dojrzeć i docenić to, co mam z Jackiem. Nasze nowe życie w nowym mieście przyniosło własne wyzwania, musieliśmy przystosować się do nowego środowiska, nawiązać nowe znajomości, ustalić nowe rutyny. Ale stawialiśmy temu czoła razem, wspierając się nawzajem na każdym kroku. Pewnego dnia, gdy biegałam w parku niedaleko naszego nowego domu, zobaczyłam mężczyznę, który przypomniał mi Adama. Przez chwilę serce mi zadrżało, ale potem zdałam sobie sprawę, że nie odczuwam już tamtego pociągu, tej pokusy. Zamiast tego poczułam głęboką wdzięczność za ścieżkę, która doprowadziła mnie do miejsca, w którym teraz jestem. Tej nocy, gdy Jack wrócił z pracy, mocno go przytuliłam i powiedziałam: kocham cię, kropka. Jestem tak wdzięczna, że mogę tu być z tobą, powiedziałam, a Jack spojrzał na mnie z zaciekawieniem. Co cię do tego skłoniło? Zapytał z uśmiechem. Opowiedziałam mu o mężczyźnie, którego zobaczyłam w parku, o tym, jak to spotkanie skłoniło mnie do refleksji nad naszą wspólną drogą. Jack słuchał uważnie, nie oceniając, trzymając mnie po prostu za rękę. Wiesz, powiedział po chwili milczenia, czasami myślę o tym, jak blisko byliśmy utraty tego wszystkiego. Ale potem zdaję sobie sprawę, że to właśnie te trudności uczyniły nas silniejszymi. Pokiwałam głową, doskonale rozumiejąc, co miał na myśli. Nasza miłość nie była idealna, ale była prawdziwa. To była miłość, która została wystawiona na próbę, która przetrwała burzę i wyszła z nich jeszcze silniejsza. Lata mijały, a Jack i ja nadal rozwijaliśmy się razem. Oczywiście, mieliśmy swoje wzloty i upadki, były kłótnie, momenty frustracji, dni, kiedy zastanawialiśmy się, czy robimy wszystko dobrze. Ale zawsze odnajdowaliśmy drogę powrotną do siebie. 5 lat po naszym ślubie dowiedzieliśmy się, że jestem w ciąży. Ta wiadomość wypełniła nas radością i strachem w równym stopniu. Czy byliśmy gotowi na bycie rodzicami? Czy podołamy temu nowemu wyzwaniu? W oczekiwaniu na narodziny naszego dziecka często wracałam myślami do tego, przez co przeszliśmy, aby dojść do tego momentu. Myślałam o tamtym dniu na siłowni, o tym, jak przypadkowe spotkanie uruchomiło ciąg wydarzeń, które na zawsze zmieniły nasze życie. Gdy nasz syn przyszedł na świat i trzymałam go po raz pierwszy w ramionach, z Jackiem u boku, promieniejącym dumą i miłością, wiedziałam, że wszystko było tego warte.
Każda walka, każdy moment zwątpienia, każda trudna decyzja doprowadziły nas do tej doskonałej chwili. Spojrzałam na Jacka z łzami w oczach i powiedziałam: dziękuję, że nigdy się nie poddałeś. On pocałował mnie delikatnie i odpowiedział: dziękuję, że każdego dnia wybierasz mnie. Kołysząc naszego nowonarodzonego syna, myślałam o podróży, która nas tutaj przywiodła, o tym, jak przypadkowe spotkanie na siłowni z charyzmatycznym instruktorem sprawiło, że na chwilę zapomniałam o moich problemach z Jackiem. O tym, jak kiedy nieoczekiwany romans zaczął się rozwijać, zrozumiałam, że pragnę czegoś więcej. O tym, jak pomiędzy treningami siłowymi a lekcjami pływania musiałam zdecydować między zakazaną miłością a zobowiązaniem, które złożyłam. Teraz jednak zrozumiałam, że ta decyzja, choć bolesna w tamtym czasie, była kluczowa dla naszego rozwoju. Zmusiła nas do stawienia czoła naszym problemom, do uczciwej komunikacji, do pracy nad sobą.
Ourselves and our relationship. I looked at our son, so small and perfect, and knew that every decision, every moment of doubt, every tear she'd had led us to this precious gift, and I was grateful, grateful for the lessons learned, for the love we had built, for the family we now had. Life isn't always easy, love isn't always simple. Sometimes we get lost, we make mistakes, we hurt ourselves and others, but if we are brave, if we are honest, if we are willing to do the hard work, we can find our way back, we can build something beautiful from the rubble of our mistakes. That night, as Jack and I took turns caring for our newborn son, I felt a peace I had never experienced before. It was the peace of knowing I was exactly where I was meant to be, with the people I was meant to be with. And as I looked out the hospital window at the city that never sleeps, I thought of Adam not with longing or regret, but with gratitude, gratitude for the lesson he had taught me, for the role he had played in my story. I hoped he too had found his way, that he had found the happiness he deserved, because in the end that's what we're all looking for, isn't it? Happiness, love, connection. And sometimes the path to those things isn't straight or easy. Sometimes we have to get lost to find ourselves. Sometimes we have to risk everything to realize what really matters. As dawn began to peek over the horizon, painting the sky in shades of pink and gold, I felt a deep sense of gratitude, gratitude for the journey, for the lessons, for the love, gratitude for the life I had built with Jack, for the family we now had. And as I held up son in my arms with Jack asleep in the chair beside me, I knew this was just the beginning of a new chapter in our story, a story of love, of growth, of forgiveness and second chances, a story I was eager to keep writing day after day, choice after choice, with the man I had chosen to love despite everything and above all else, because in the end that's what true love is. It's not perfect, it's not easy, but it's a choice we make every day, and I had chosen Jack again and again, and I would keep choosing him every day for the rest of our lives. And so with my heart full of love and hope, I prepared to face whatever challenges the future might bring, because now I knew that together Jack and I could overcome anything.